K T M S X F dwieście pięćdziesiąt. Od czego by tu zacząć? No, już w sumie zaczęło się samo. Yy, czy nawet przed nagrywaniem. Gdyż amortyzator z tyłu już zrobiony. A bo to tak było przy okazji. No ten jeszcze nie zrobiony. Przy okazji z tym S X-em tutaj też tył rozebrany. Ale to tak, yy, tak powiedzmy, yy, tak chcę tylko sprawdzić jedną rzecz. A później tak sobie tam postoi. Między innymi do tłoka. Właściciel chce zaglądnąć, gdyż jakąś tam historię serwisową ma, ale tak nie ma stuprocentowej pewności, cóż tam faktycznie rzeczywiście było robione. Yy, Przez to tu jeszcze jest niepołapany, no bo troszkę trzeba sobie ten ogon poluzować, aby, aby wyszedł amortyzator. Yy. No więc co? Yy, rocznik dwa tysiące osiemnasty. Nie wiem, czy mówiłem, nie pamiętam. Yy, do ściągnięcia zbiornik. Kilka plastików i zerkniemy, co tam z głowicą, jak to tam wygląda ten tłok, gdyż według papierów, które ma w języku norweskim, co ciekawe, coś było wymieniane, no ale tłumacz rozszyfrował to jako tłok używany, także no, zobaczymy, cóż tam siedzi. Także rozbieram i włączę się, jak coś będę miał gotowe, rozebrane, <coughs> rozkręcone, coś będzie można, że tak powiem, opowiedzieć. No i wtedy się zobaczy, cóż to tam siedzi. No więc porozbierane. Yy, korbowód oryginał, bo nawet powiem szczerze, nie patrzyłem. Ale pewnie tak, tak widzę po reszcie, że, że raczej oryginał. Korbowód. Jakieś takie przycięcia miał, ale kurde. Może by i korbowód ok, ale no ale on też jest przytarty na korbie. O Boże, robi się, robi się drogo, robi się drogo. Daj jakiego papiera, bo ja to tak palcem, palcem wycieram, a palec tłusty. No tyle to rozebrałem, bo już końcówka dniówki, można powiedzieć. O, na razie tak, <clears throat> żeby mieć dwie ręce wolne. Nie wytrzyjmy korbowód. Tutaj w otworze na główce pracuje. No. Troszkę go tam bierze. Troszkę go tam bierze. Wezmę sobie lampkę jeszcze, czy zgrzane fioletowe już w tym miejscu, czy nie. Ale zaraz opowiem, co reszta. Jak reszta wygląda. No tak, widać. Drapie go tam.
No, cała jedna strona jest, ustaw się, że na środku. Cała jedna strona jest czarna. To tak to się robi. Yy. No drogo jak drogo, no ale wydatki się robią. No chyba, że właściciel będzie chciał zostawić. O, z tej strony świetnie widać, że przytarty. Jak to bardzo często bywa na połówce. Nie wiem dlaczego tak jest. Bardzo często się kurbowody, nie tyle, że w K T M-ie, ale na sworzniu jakoś tak jest, że, że połówkę łapią. Też widać na sworzniu. Dobra, co do reszty, tłok. Yy, czuć pod palcem ryski, troszkę go przytarło. Jak i na cylindrze. Nie ta strona, druga. No już troszkę aluminium przełapał. Troszkę go tam drapało. Co do głowicy, yy, coś się kiedyś mi stało, ponieważ są łoża lekko, że tak powiem, poprawiane. I tutaj już zabrała aluminium. No i tutaj też. Także kiedyś się przytarł <clears throat> na głowicy ten silnik. A jak wygląda wałeczek, to był który ssący. No wałeczek też troszkę ma ślady. No takie te tematy są. osiemnasty rok, niby się by wydawało. No pięć lat, no. Swoje widział. Jakie to kurwa enduro zrobione. No to już tutaj popuściłem z tyłu amortyzator, aby było lepiej wydech wyciągnąć. No muszę właścicielowi zdjęcia wysłać, niech podejmie decyzję. I coś będziemy z tego lepić. A co? To co zdecyduje właściciel. Także zobaczymy, co będzie następne. Idąc za decyzją właściciela, rozbiórka. Ponieważ stan wydaje się mocno niepewny. <clears throat> Jeśli chodzi o ten silnik, coś tam było robione, ale, ale tak jest, można powiedzieć, o, tak o. Więc dobra, rozkręcamy. Razem z Andrzejem chyba. Olej zlałem, coś tam pewnie jeszcze zostanie, ale to już tam taka końcówka, to, to zawsze coś się musi, coś się musi polać na końcu, to nie ma siły. Raz i dwa. Dobra, to teraz ósemeczka.
Czy coś gdzieś na magnesie? Nie zauważono nic. Nie wyjdzie. Tak też mi się przypominało, że nie wyjdzie. Czasem można by się dziwić. dwadzieścia dwa. O kurwa, tu dwadzieścia cztery. Palce, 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 palce. A, poszło gładko. Nie skrobię jeszcze koło. No już chyba pomalutku zaczynało coś się dziać. Klinik zejdzie w palcach. Czy nie zejdzie? No, coś strajkuje, trzeba by minimalnie pomóc. To nieistotne, zrobimy tak. Jest i klinik. No już minimalny ślad. Mają te silniki z tym problem. Mniejszy czy większy, ale mają. Już tutaj zaczęło drapać. I również na kole się lekko cisnęło już tutaj. Sprzęgiełko jak wygląda. Ślady pracy są, ale jeszcze kwadratowe nie jest. No, w sumie to ono trochę jest kwadratowe, ale nie są jeszcze wytarte rolki w miejscach pracy. Dobra, mówiłem właścicielowi, że mu zdjęć porobię. <clears throat> Sporo. No więc róbmy. Jest. Dobra, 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 dobra.
Poluzuję sobie tylko korek tutaj ten, chociaż całego to może całego, bo tu te siteczki to będzie cały. Coś mamy na sitku? Niby nie. I pompę oleju. Mhm. Płytkie śruby, już widzę, co by się chciało stać. I też te od filtra oleju imbusy założone, coś tam się kiedyś obkręciło, ale czemu by skoro ósemka? Przecież... A, to nieważne. Okej. Dobra. No, te śruby już troszkę przekręcone. Poszła, poszła, a ta, a ta się obkręca. Poszło. Czy coś ty zmieliłeś w swoim życiu, czy nie, silniku? No, będziemy wiedzieć. No, jakieś tam minimalne ślady są, ale można by powiedzieć, że no nie, no jednak jest. Czy to kamera będzie w stanie złapać? No, coś przemielił chyba kiedyś. Tak, i widać, że jest przeciągnięte nie tylko tutaj, ale przeciągnięte jest po całości. No, taka rzecz jak pompa oleju. Dość ważna sprawa.
Może nie jest ultra źle, ale jak na tworzywo, no to troszkę odciśnięta jest. Dobra, czy mi się to uda zdjęcie zrobić temu? Jakby mi łaskawie nie chciało wyostrzyć tablicy, to może by mi się udało. No jest, dobra. Wyjdzie czy nie wyjdzie? Dobra, to z tej strony <clears throat> tyle. A może jeszcze rozrusznik. Oliwka się jeszcze leje, niech się leje. Jak się leje, to znaczy, że jest. Wszystkie? Chyba wszystkie. Gdzieś go tutaj jest szansa złapać. Oto to. I tu by jeszcze było. Też jest. A tu też jest. No, spróbujmy go teraz pokiwać troszkę. Mamy to. Czy coś tu jest nie tak? Tu niby nie. Zresztą ciężko, aby akurat już tutaj coś było. Co mi się tam nie mieści, ale... Dobra. Cóż można zauważyć? Znaki ok.
Tłuste. Dobra, no to ósemka i koszyk. Lecimy z koszykiem. Sprzęgło na pewno ściągane, podkładka już zmęczona tak kolejny raz. Także tu już ktoś był. Znaczy to tam no problem, mówię tylko właścicielowi, jak sprawa wygląda, bo wiem, że będzie oglądał, bo mocno go ciekawiło, no co za cholerstwo tu siedzi w środku. Dobra. No to tu nie ściągnę nasadki zobacz. Dobra, zeszła. Zeszła, zeszła. Co to dwadzieścia siedem? Tak by to chciało wyglądać. To dwadzieścia cztery. siedem. No. Dobrze, żeś pan, dobrze, żeś pan mówił. Sprzęgło jakieś takie troszkę już kolorku łapie. Ale właściciel nic nie wspominał, aby były jakieś problemy z luzem czy coś. Gdzieś coś utrącone. Niby nie widać. <clears throat> Co mi tam zażegotało? Lewy gwint. dwadzieścia cztery. Zresztą jest ściśnięty na śrubę, to i tak nie pójdzie na blokadzie. Co tam, panie Łukaszu, chcesz? Cóż tam.
Dobra, zdjęcie, bo tu na razie nic złego nie widzę. <clears throat> Dobra, dobra, dobra. Segery, segery można zmaltretować, bo one i tak będą nowe, także to licho z nimi. Coś mi tu jeszcze wypadnie. Jest szansa, że nie. O, łożysko. W sumie może. Dobra. <clears throat> Teraz troszkę robótek ręcznych.
U, tu widzę już nie mamy za co złapać. Nie dziwi mnie to w ogóle. No, wchodzi do środka? Wchodzi, no bo obkręcony. To jest częsty temat. Są obkręcone łby w tych śrubach, bo są płytkie po prostu i nie lubią się obkręcić. O, poszło. A praktycznie je dokręcona. A i tak nie poszła po dobroci. Znaczy w sumie po dobroci, ale nie tym kluczem, co, co powinna. Korbowód, to tak mówiłem. To już i też tak jak wspominałem, połówka jest fioletowa i tego akurat czego się tylko połówka robi, taka nie potrafię rozszyfrować, no ale tak jest. Yy... Co do reszty, no wał jak wał. Co do skrzyni dalej idziemy. Nie widzę niby na niej żadnych śladów wypracowania. No może troszkę, tutaj już widać jest troszkę ucięty. Ale tylko tamten jeden. No ale właściciel też nie zgłaszał żadnych błędów w działaniu skrzyni. <clears throat> Reszta. No podobnie, jakieś tam ślady pracy są. Ale żaden, żadne koło zębate nie utrącone. No widać, że nie jest nowe, ale że też nie jest ultra źle. Co do reszty, troszkę opiłków w środku koloru miedzianego. Z czego mogą być? Znaczy miedzianego, no to może nie do końca miedź, ale jakaś tam powłoka na, na wodziksach. Chociaż one też jakoś bardzo śladów zużycia nie noszą. Wodziksy, tak zwane wodziki. No jest jak jest. Łożyska, no to wiadomo, no to one do zmiany zawsze, gdyż tego tematu nie ma co zostawiać. Czy coś tu więcej? No nic jakoś bardzo. Z rzeczy nadprogram, nadprogramowych przy remoncie, no wyślę właścicielowi zdjęcia tego sprzęgła. No troszkę jest ciemne, ale nie narzekał na jego działanie, na znajdowanie luzu, co w tych przecież K T M-ach no to różnie z nimi jest. Jedna pompa oleju, ta plastikowa, łożyska, uszczelki, uszczelniacze, tłok, no i reszta jak to przy remoncie. Korbowód, jakieś tam śruby od spustu oleju czy coś, no to wiadomo.
I tak to wygląda. Pyk ją na dół. <clears throat> Trafić tylko po paluszku. Wyjdzie czy braknie? Wyszło. No, tutaj mamy pompę metalową i wygląda i wygląda dobrze, a tamta plastikowa delikatny materiał i coś, coś zmieliła. Plastikowa, no powiedzmy, że tak, bo to jakiś tam od tych cholerów, jakiś tam materiał na pewno kosmiczny. No ale powiedzmy, że plastik. Ty cholero. Zawzięta. No patrzcie. Jaki pieran uparty. Dobra, jest. Okej. Co teraz? A no teraz można z, po <coughs> z powodzeniem rozpołowić sprzęt. Wszystko to, co mi potrzebne z tej strony, wszystko. Jak zawsze, młotek, siekiera i rozpołowienie. Troszkę mnie cholera kiedyś ulało, jak jechałem, a było z piętnaście stopni. Taka mnie burza złapała, że jasny ciort.
Mnie troszkę choróbsko męczy. Katary. No trudno. Dobra, rozpoławem, patrzymy co w środku. Chociaż ja myślę, że się nie ma co nic złego spodziewać, ponieważ poza górą, bo tak jak widzę, największym problemem to jest góra, no i korbowód. To w sumie wygląda całkiem prawidłowo.